Siema, z tej strony Sincerus i witam was w kolejnej audio opinii. Z góry uprzedzam, że na razie audio opinie będą i pozostaną. Mam w planach jeszcze chyba ze dwie albo trzy serie, a później już przejdę do takich bardziej vlogowych opinii, które może będą bardziej popularne niż te, które są obecnie. Dzisiaj na tapetę wezmę sobie anime, które niedawno skończyłem oglądać, czyli K Project. Anime, które z początku wydawało mi się takie nudne i które niby miało być odrzucone przeze mnie, niby, mówię niby, ponieważ spodobało mi się i dlatego postanowiłem je oglądać do końca, mimo iż są pewne wady, o których zaraz... Dobra, nieważne. Przejdźmy do fabuły. Mamy miasto Shizume, jakoś tak to się nazywało, w którym panuje siedmiu królów. I w tym mieście uczy się główny bohater, który nazywa się Yashiro Isama, czyli standardowa, że tak powiem, standardowy schemat, czyli mamy głównego bohatera, który uczy się w jakiejś tam szkole. Zostaje on w pewnym momencie wrobiony w morderstwo jednego z podwładnych od jednego króla, czyli Czerwonego Króla, i musi teraz udowodnić, że mimo iż nie był to on, a ktoś inny, to się później wyjaśnia pod koniec serii, musi wszcząć swoje takie śledztwo, prawda? I mimo iż jest on na razie zwykłym takim nastolatkiem, to mimo wszystko później zrobi się mały zwrot akcji. Można powiedzieć, że później okazuje się, mamy jeszcze wprowadzonego takiego, jak, nie pamiętam jak się ten gościu nazywał, mamy Neko, czyli taką dziewczynę, która potrafi się zmieniać w kota, która potrafi zakrzywić czasoprzestrzeń, czyli no może nie czasoprzestrzeń, ale potrafi zakrzywić obraz, czyli mamy, nagle budzimy się, nagle pojawia nam się miasto, co nie? Więc na tym to polega. Można powiedzieć, że jest tutaj fabuła jest tutaj trochę taka, na początku niby taka bezsensowna, <laughs> bo nigdy nie widziałem takiego, znaczy widziałem takie anime, w sumie powiem tak, anime jest podobne troszeczkę do Durarary, ponieważ na początku nie wiemy nic, nic nie wiemy, a potem pod koniec serii w pewnych momentach wszystko się ładnie wyjaśnia i później mamy taki efekt końcowy, czyli możemy wszystko sobie zgrać od początku do końca i tak dalej.
I mogę powiedzieć, że to anime w pewnym stopniu trzyma człowieka w napięciu. Jest pełno zwrotów akcji, historia w pewnym momencie, wasze mniemanie, że no on zrobi to, zrobi tamto i nagle wszystko obraca się o 180 stopni i wychodzi na to, że on tego nie zrobił. Niestety jest tutaj dla mnie mała wada, ponieważ da się to zauważyć. Postacie nie są jakoś tak charakterowo, tak, nie mają jakiegoś takiego złożonego charakteru. Takiego, który wiecie, wyróżniałby je na tle innych, prawda, ale zdarzają się takie właśnie postacie. Co tam jeszcze powiedzieć? No, jeżeli chodzi o tutaj kreseczkę i muzykę, to stoi na dobrym poziomie to anime. Jedno tylko tutaj chciałbym powiedzieć, że mogę tutaj powiedzieć, że animacja również jest płynna i dynamiczna. Walki są bardzo efektowne i no świetnie się to ogląda jak dla mnie. I co jeszcze tu powiedzieć? Czyli można powiedzieć, że jest to takie anime przeciętne, które ma schematyczne postacie, fabuły nie ma jakiejś porywającej fabuły, za to te zwroty akcji, te walki, wszystko to daje takiego kopa temu, żeby nie przestać tego oglądać i żeby tego nie porzucić w kąt. I tak powiem, że to anime jest no takie, daje radę, o tak powiem. Powtarzam się, ale daje radę. Boże, powtarzam się, ale to anime daje radę. No mi się osobiście podobało. Osobiście mi się podobało, zwłaszcza walki. Walki najlepiej widać, ponieważ są bardzo, tak jak mówiłem wcześniej, powiedziałem, jest to ładnie zrobione i można przy tym dobrze się bawić. Anime nie jest długie, ponieważ ma bodajże, zaraz powiem, ma 13 odcinków, no to tak na, nie wiem, na 2 dni starczy i można to sobie tak oglądać, prawda? Tak o, bo mi się nudzi, prawda? Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Mógłbym powiedzieć tyle, że to anime polecam dla osób, które nie szukają jakichś takich skonkretyzowanych serii, czy mam na myśli takich, że okruchy życia, prawda, coś takiego. To jest po prostu taka akcja po prostu i tyle mogę powiedzieć. Mogę powiedzieć o tym. To nie jest jakieś takie super złożone, prosta fabuła, czyli dla niewymagających <laughs> ludzi, którzy po prostu szukają rozrywki na dzień albo dwa. Chciałbym jeszcze tak słyszałem, że może w tym roku, albo nie, inaczej, w tym roku ukaże się właśnie drugi sezon tego anime, gdyż no to miałoby sens, ponieważ Nie można by było zostawić takiego zakończenia, jakie się stało. Co się w nim stało, przepraszam. Nie będę wam mówił, bo to jest za duży spoiler. Powiem tylko, że gdy oglądniecie ostatni odcinek, to po prostu rzeczywiście wspomnicie moje słowa, że drugi sezon naprawdę się przyda. Drugi sezon ma być, z tego co wiem, to jakoś teraz na wiosnę albo... Tak, na wiosnę, raczej na wiosnę, nie wakacje. No nie mam pewności, trzeba to po prostu samemu sprawdzić. Więc dzięki za uwagę, tak jak mówiłem, to jest na razie jeszcze audioopinia na ten moment. Nie będę mówił, z jakich serii jeszcze będę to planuję zrobić audiopinię. Na razie to wszystko zostanie tak, jak zostało. Później zakończymy, ja zakończę sobie ten drugi sezon, w cudzysłowie, drugi audiopinii i przystąpię właśnie do tych vlogowych form, czyli form takich, jaka ukazała się po ostatnimi czasy na kanale. I czekam na wasze komentarze pod filmami, czekam na wyświetlenia. <laughs> Dobra, tyle z mojej autoreklamy. A i pamiętajcie jeszcze, łapka w górę. Więc do zobaczenia w następnej audiopinii. Pamiętajcie, przysłowiowa łapka w górę dla motywacji i dzięki, cześć, na razie, pa.